W jednej z podpowiedzi powiedziałeś, że pomidory zamieniłeś na buraki. To jak to jest? To my nie mamy dobrych pomidorów?
Nie mamy dobre... No te malinowe flata są niezłe, ale nas, nie wiem, czy próbowaliście na Sycylii <laughs> pomidory, jak się je ich aż jak są, jak oni podejrzewają aż do końca w słońcu, oni są czerwone i tak dalej. Ale nie chodzi nawet o to. Myślę, że tu są za to buraki są dużo lepsze. No. Każdy ma swój coś dobry, bo dzięki geografia i sytuacja. Ale to też było przenośne. O to, że pięknie to wymyślili, że nazywają się pomidor, też w Polsce tak to często się używa, taki, słyszałem w taki sposób pomidor, nie? Że ktoś coś nie wie chyba. No więc to śmieszne wymyślili, ale malinowe są bardzo dobre na lato. Właśnie polską kuchnię uwielbiam, ciepłe buraki. Ja buraki nie znam, bo u nas nie ma tego. Barbabetola się nazywa, ładna nazwa po włosku, ale u nas w domu nigdy było. No naprawdę, ja znam to z Niemiec trochę, ale tam robię to w inny sposób i nie smakowało mi nigdy. To był taki... A tu jak próbowałem pierwszy raz, to było właśnie kotlet mielony, do tego było buraki na ciepło, takie słodkawe, no szalałem. Do tego wiedzą moi znajomi, jak ktoś chce zrobić jakieś nagrody, polskie jedzenie, to zawsze przygotowują lekko na słodko, ciepłe buraki, no jestem szczęśliwy. Czy włoska kuchnia w Polsce? No powiem tak, że coraz lepsza, bo świadomość jest coraz większa, myślę, że ludzie dużo wiedzą więcej i muszę powiedzieć, że są już takie restauracje wyszukane i nawet tam nie ma włoski kucharze, ale te Polacy, które tam idą specjalnie do Włoch, wezmą te produkty, już są świetne rzeczy. 17 lat temu, jak przyjechałem tutaj, no to jeszcze to były te czasy jeszcze, gdzie była pizza z ketchupem, która dla nas jest naprawdę już serce boli, jak coś takiego widzisz, albo czosnek, sos czosnkowy, nie mówiąc oczywiście o ananasie, bo to jest mit, to jest faktycznie, to jest no go, nie da się tego. Ale jest coraz lepiej, naprawdę. Ja w Warszawie już jem takie dobre pizze, no to że poszło wszystko do przodu.